Hej, z tej strony Luq, witam was bardzo serdecznie po raz kolejny Battlefield trzy i niestety po raz kolejny Team Deathmatch, to jest w sumie zespołowy deathmatch, ale niestety na innych trybach typ, typu hmm, podbój i tak dalej. No niestety lamie, a tego chyba oglądać zbytnio nie chcecie. dwudziestominutowe lamienie, o Jezus, dobra. I tutaj pogram sobie P dziewięćdziesiąt z tłumikiem, z tego co pamiętam, i chyba laserem. Nieważne. Yy, co my tu mamy? Yeah. Nie mam pojęcia, jak mi pójdzie. Wow. Ale w sumie to już po długiej przerwie gram w Battlefielda i dawno nie grałem, więc powrót jest zawsze ciężki, chociaż, chociaż kto wie, ja mam takie dziwne umiejętności, że im dłużej nie gram, tym lepiej mi idzie. Jak tu się włączało laser, żeby mnie nie widzieli? Eee... Kurde, fragi mi zabierają. O, double kill! Lol. <laughs> Przydałaby się amunicja. O, co to? Granatnik, no nie, kalama. Żal mi go. Chłopak u mnie sobie przesrał. Jak się zdenerwuję, wezmę spasa i im pokażę. Dziwkom. Żryj tego granata. Gdzie on leżał w ogóle? Nie wiem. Gdzieś mnie tutaj zgwałcił tym granatnikiem. O, tutaj ktoś... O! Ktoś kogoś skosił. Gdzie ty mi tutaj? Wow! <laughs> Ale to był fuks! Teraz gram trochę jak w Call of Duty, bo tam... Nie, tam można dropshotować i tak dalej podczas strzelania, a tutaj nie można. I tak jakoś się przyzwyczaiłem do tego dropshotu. I go stosuję też tutaj niestety. Oj, tutaj ich miażdżą. Ja ich zajdę od tyłu. Jak mi się uda oczywiście. Ach, ten wzrok. Jak się włączało laser? Na T, okej, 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 okej. O! Ale mi się ten celownik biodrowy zmniejszył. O, przeciwnik. <laughs> A gdzie się kampisz? T P dziewięćdziesiąt jest świetne! A! No to nie miałem szans. M szesnaście, A trzy. Czyli jeden, kolejny noob, kolejny noob pięć na jeden. Tak na początek. A to jest w sumie początek, to dobrze. Myślałem, że wbiłem gdzieś w połowie meczu, ale skoro nie, to nie. Wyłącz ten laser. Albo nie, albo wyłącz. No i lecimy. Widzę, że tutaj się kampią. Niestety.
Dobra, chapaj gra... O fuck. <laughs> Jak ja tego granata rzuciłem. Dobra, lecimy dalej. Po fragi. Po fragi. Ładnie, z takiej odległości. Już połowa gryzie ziemię? Wow. Dobra, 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 dobra. Nie chcę tam wbiegać, bo mnie miażdżą tymi M szesnaście i innymi gównami. O, jeszcze mam fraga i ucieknę. No, wow. Tego się nie spodziewałem. pięć, sześć procent życia. Chapaj apteczkę. Dobra, jeszcze chapaj. <laughs> Chapaj, chapaj, zdrowie. Dobra, idziemy ich zmiażdżyć. Teraz nie byłem pewny, że to jest wróg, ale to był wróg. Niestety. osiem na dwa. Mój cel, dostać się na szczyt tabeli. J A. J A. Dobra. Teraz nie mam czasu, żeby głosować. Wiecie co wam powiem? Nie miałem ochoty w ogóle na Battlefielda. Ale teraz mam ochotę, bo mi fajnie idzie. W miarę. Ładnie. Dobra. Wrócił skill. Dobra, żartuję, nie mam żadnego skilla. Po prostu gram. Oj, tutaj snajpy, wszystko leci. O nie! Shotguny. Jeszcze tam był gdzieś. Dobra, jest tam. Chapaj. Chapaj. Wyłącz ten laser. I lecimy dalej. Tutaj. Nie no, te moje reakcje to są niesamowite. Tutaj ktoś jest. Kurde, nie mam ammo. Dobra, jeszcze dziesięć kulek. What the... Jak on mnie tak szybko augiem załatwił? dwanaście na trzy. No dobra, może być. Już jestem czwarty. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Ale krótki ten deathmatch. Dobra. Dobra, to było ładne. Taki ogar mam w ogóle, wiem gdzie są przeciwnicy i no jak nigdy. Albo oni tak lamią, że ja... Oni lamią, tak. Między innymi.
A, myślałem, że tego drugiego też skoczę, ale niestety. Pierwszy, proszę bardzo. Przegramy to jeszcze. Nie, wygramy. Po zwycięstwo, yeah! Granat. Gdzie ty? A, jaki, jaki wallhack. Wstawaj na koniec meczu, nie ma spania. <laughs> Jest! Ostatni kill! Yeah, pierwszy byłem chyba. Nie wiem, czy byłem pierwszy, ale byłem pierwszy. Yeah, osiemnaście na pięć. Ja myślę, że ten deathmatch, team deathmatch, czy co to w ogóle jest, był za krótki, żeby już zakończyć, dlatego zagramy sobie jeszcze drugi, jakąś inną bronią, może M P siedem? Hmm. A może M pięć K? A może... A może jakąś szturmową bronią? Dobra. Zobaczmy, co tu jeszcze zdobyłem ciekawego. Nic ciekawego. Zobaczmy statystyki. K D ratio, ratio trzy sześćdziesiąt. Zabicie na minutę dwa dwadzieścia cztery. No to, no, nie jest źle. Headshot z najdłuższej odległości dwadzieścia pięć metrów. Dobra, jeszcze jedenaście sekund. Mam, muszę dziesięć sekund gadać. dziewięć. Hmm. Co by tu jeszcze? Najlepsza seria cztery ofiary, yeah! Dobra, ciekawe jaka teraz będzie mapa. Wszyscy głosowali. Mam nadzieję, że to będzie deathmatch, team deathmatch. Bo nie mam zamiaru tutaj jakiegoś podboju nagrywać. Jest! A ta mapka też jest fajna, taka palmiasta. Ja lubię takie palmiaste. Ale tutaj zagram sobie czymś innym, jakąś inną bronią. Hmm. Wybór mam... Już, już mam duży wybór. U M P? Nie. Spas na pewno shot-, shotgunami już nie będę grać, bo już parę filmów było. Hmm. A N dziewięćdziesiąt cztery, szesnaście nie gram w ogóle. Fama słaby, Scar jest dobry, nie mam celownika do niego. Eee, kurczę, no ciężki wybór. A E K jest niby O P, słyszałem. P P dwa tysiące z pasem P siedem, hmm, Saiga z shotgun to nie. W sumie lubię A K czterdzieści siedem M, tylko dostosuję sobie tutaj jakiś celowniczek fajny, kolimator. Yeah, tak chciałem kolimator mieć. Ciężka lupa. Hmm. Nie mam tego chyba, Magnuma. Jest Magnum, okej. Defibrylator. Jedziemy.
Wow, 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 dobra. Tutaj będzie trzeba było się bardziej postarać. Aha. LOL! K H dwa tysiące dwa, no tak, to jest świetna broń, wstawaj i uciekaj. Dobra, ja. Yeah. Ładuj. Czemu ja nie mam celownika? What the f... Nie wiem, co się stało, dlaczego ja strzelałem seriami po jeden? <laughs> Skąd oni się tu wzięli w ogóle? Dziwny początek. Aha, stąd przyszli, dobra, nie znam tej mapy. Dlaczego ja nie mam celownika do tej broni? Tego optycznego. Skąd ja mam kuszę? What the fuck? Nie grałem jeszcze kuszą. Skąd ja mam kuszę? Nie wiem, co się dzieje. Je, yeah, ale ta kusza jest zarąbista. O, skąd on wiedział, że ja tu wybiegnę? Uuu, snajperzy. Oni są tam na górze. Wychyl pałę. Wychyl pałę. Nie, proszę, nie zabijaj, nie! Rusek, durny Rusek, nie no. Bez rasizmu. Dostosuj, miało być kolimator. Akcesoria. No jest kobra, no what the fuck? No mam. Dobra, Luq, rozkręcaj się. Dobra. Nadal wiem, gdzie są przeciwnicy. Tam wybiegnie mi, albo tutaj. Tu jest, o tu, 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 tu. Co się dzieje? Aj. O nie, nie, shotgun! Aaaa! <laughs> Oj, nie mogę. Jakie, jakie lamy. Patrzcie, cztery fragi w sekundę. Dobra, trzy. O, jeszcze mi podnieśli. Aha, on tym S K S-em gra, jaka lama. Trudno. Jakoś przeżyjemy. Dobra. To w ogóle nie wiem, co się działo teraz. Dobra, to był ogar teraz. Taki aimbot. Przyzwyczajenie Skoda. Że wielu przeciwników mi wybiega naraz i wtedy... No moja celność nie jest się. <laughs> Ale pewnie są lepsi ode mnie i to dużo. Wybiegnij tutaj. Tam jest. No nie, weź tego S K S-a schowaj! A nie, to nie był S K S. Nie, był S K S. Kurde, jedenaście na trzy, muszę go dogonić jakoś.
Wychyl się. Kurde, czemu tu snajperzy się kampią? Tak głupio. Ładnie, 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 nie, nie goń mnie, nie goń mnie. On tu jest, słyszę go. Dobra. Wiecie co wam powiem, że kolejne przyzwyczajenie z koda mam. Czemu nie, tak mało hitmarkerów dostał? Kolejne przyzwyczajenie z koda, że nie strzelam z biodra, ale w P F-ie to działa. No widzieliście sami, co to było. A, jeszcze czternaście procent życia. Jeszcze dostali z granatu. Kurde, no. Ale wygrywamy, lajtowo. Dobra, idź, idź tam. Dobra, tam pobiegł koleś. Świetnie, seriami świetnie sobie ta broń radzi. Wiecie co, jak teraz mi tak fajnie idzie. Nabrałem ochoty do Battlefielda. Dobra, szybko, tam jest koleś. Tam jest koleś, on tam stoi. Leży, stoi, leży. No i... Ja nie mogę, co za lama. Dziewięć, no... Mogłoby być lepiej, bo już jest połowa ponad. Szkoda, że nie idzie ich jakoś obejść dookoła, bo tutaj kampią. Niepotrzebnie, to nie, to teraz... Koleś miał <laughs> respa niezłego. Może uda mi się, nie uda mi się. Ale tu się dzieje, ale tu się dzieje. Asysta przy zabiciu. Jak ja nie lubię asyst. Idź dookoła. Nie ma tego kolesia, nie ma. O! <clears throat> To był fuks! Kolejny fuks. Dobra, ale weź apteczkę. Napełnij sobie trochę życia. Tylko mnie uratowało to chyba, że skoczyłem. I przez to nacelowało mu tak na głowę troszeczkę i dlatego szybciej zginął. Oj, zginął, zginął teammate. Pomału, spokojnie. Siemano! Jak warto mieć ogar dookoła głowy, yeah. Och, kurde.
Bier tego Magnuma. Dobra. Ale ładnie! Tylko że kampię troszeczkę. Nieładnie. Więc biegniemy, biegniemy po zwycięstwo po raz kolejny. Po coś skakał. Dobra, będę latać z Magnumem teraz. Dostał hitmarka. Jeszcze raz. Aj, jedną kulkę zabrakło. Szybko dołączaj. Ostatni kill jest mój. Jeszcze dwóch? To jednego mam. Yeah, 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 yeah. Może jestem pierwszy? Nie wiem. Kurczę, no trzeci, ale i tak było całkiem intensywnie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, fajnie by było, gdybyście dali lajka. I tutaj jeszcze statystyki, jak zwykle na koniec pokażę. Pochwalę się, chociaż nie ma czym na razie. Ale zobaczmy. K D trzy dwadzieścia w kolejnym meczu. No ale w sumie tutaj grałem takie lamy, albo ja tak dobrze gram. Nie no, ja jestem no skillem. Tak naprawdę. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmikach. No i cześć!